Cześć, z tej strony Grażka. Witaj w mojej kuchni. Tak jak obiecałam, będziemy gotowali coś zagranicznego. Zawsze jak, jak jestem w jakimś nowym miejscu, to lubię spróbować regionalnej kuchni. Interesuję się wypiekami, daniami, które są charakterystyczne dla danego regionu. No i od kiedy mieszkam w Stanach, ja zauważyłam, że tutaj oczywiście gotują inaczej. I to nie są tylko hamburgery i pancake'i. No każdy stan charakteryzuje się czymś innym. Wprawdzie mieszkam na wschodzie Stanów w Karolinie Południowej, która mimo wszystko należy do tej południowej em, kultury, południowego gotowania ze względu na swoją historię i tak dalej. Czyli się mówi takie Southern Kitchen, no nie? I tak, Hiszpanie ponoć pierwsi sprowadzili do Stanów brzoskwinie. Są one tutaj bardzo popularne, a co ciekawe, Karolina Południowa przoduje w produkcji brzoskwiń w tym kraju. Na przykład Justin Bieber ma brzoskwinie z Georgii. Czy ktoś zna tą piosenkę? Hm, może wie, o czym mówię. Nie będzie dzisiaj cobblera, który jest bardzo popularny. I tak ten cobbler południowy robi się troszkę inaczej niż ten popularny cobbler. Będą dzisiaj owoce pod kruszonką. Nigdy czegoś takiego wcześniej nie robiłam, a przynajmniej nie w ten sposób. Zaczerpnęłam przepis z jednej amerykańskich stron, dam Wam link na dole i przetłumaczę składniki, a także dam wagi, wagi składników. Jak chcecie spróbować coś amerykańskiego, coś regionalnego, coś popularnego zza oceanu, to zapraszam do mojej kuchni. Bierzemy się za gotowanie.
W jednej z misek wymieszałam sobie mąkę, cynamon, cukier oraz przyprawy. Mieszałam tylko suche składniki. Już widzicie, że na talerzu mam przygotowane brzoskwinie. Zanurzyłam je w gorącej wodzie na parędziesiąt sekund, następnie przełożyłam do zimnej i dzięki temu skórka z brzoskwiń bardzo łatwo schodziła. Mam też przygotowane już masło w naczyniu i tym masłem po prostu wysmaruję to naczynie, taką cienką warstwę. Resztę użyję do gotowania dalej.
Mam tutaj około sto gramów masła. Pokroję go na mniejsze kawałeczki i rozpuszczę w mikrofali, mieszając od czasu do czasu, żeby nie było bardzo gorące, ale rozpuszczone. Brzoskwinie, które pokroiłam wcześniej, wymieszam teraz z tym cukrem, który jest na spodzie. No nie wygląda to pięknie, dlatego że moje brzoskwinie były bardzo słodkie. Tak jak mówiłam, troszkę przejrzałe niektóre, więc puściły dużo soku.
Proszę bardzo. Chociaż e, w tym przepis, który ja oglądałam, nie miał tak dużo soku w sobie. Były to takie spójne, były, brzoskwinie były soczyste, trzymały się razem i kawałeczki ładnie były wymieszane z cukrem. U mnie, tak jak powiedziałam, puściło się bardzo dużo soku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przełożę sobie teraz te brzoskwinie tutaj. Równomiernie. O, coś tutaj mamy, kawałek pestki. Widzicie, nie jest zbyt gruba ta warstwa. Następnie do tych suchych składników włożymy jajko, ale wcześniej je skłócimy tak. I to jajko mieszamy z mąką, polecali widelcem, żeby były takie małe kawałeczki a la kruszonka. Ale pachnie ten cynamon z gałką muszkatołową. Super. Myślę, że z powodzeniem w tym przepisie możecie zastąpić mąkę pszenną mąką bezglutenową, a cukier na przykład ksylitolem. I taką uzyskaliśmy, widzicie, strukturę. I co ciekawe, właśnie to wysypiemy równomiernie na wierzch owoców i dopiero potem, słuchajcie, polejemy masłem. Czego ja, jak mówię, wcześniej nie robiłam, wydało mi się to być ciekawe. Zobaczymy, jak będzie smakować. Roztopione masło. Polewam tym masłem roztopionym równomiernie po górze.
Zapiekamy, aż góra stanie się lekko brązowa, złocista. Nie musi być mocno. Po brzegach będzie widać, że są bardziej przypieczone. Deser ląduje do piekarnika na około trzydzieści pięć do czterdziestu pięciu minut, w zależności od tego, jaką macie moc piekarnika i jak Wam zapieka. Słuchajcie, deser fit to to nie jest, ale to jest przepyszne i nie spodziewałam się, że wyjdzie taki efekt. Po prostu ten cukier skarmelizował, ale przede wszystkim masło stało się takim brązowym masłem. Kojarzycie, jak czasami babcie polewały pierogi takim brązowym masłem? To jest pycha. Oczywiście jest to słodkie jak dla mnie, ale dla osoby, która lubi o, słodkie, to będzie idealne i polecane jest to podawać ze śmietaną. Śmietaną kremówką, ubitą śmietaną, lodami. Koniecznie spróbujcie ten przepis. Jestem bardzo zadowolona. <laughs> Ale pachnie. Do zobaczenia z kolejnym przepisem. Trzymajcie się. Pa!